O nie, słyszę ich. O nie! O, kurde! O, kurde, przecież nie dotyka. Kurde, on nie oddychał przecież. Dobra. Więc tak. No dobra. Siemandero, to Jendero. A właśnie... A to Roblox, no. Siemandero, z tej strony Roblox. Dobra. A będziemy grać w ciemne oszustwo, bo granie odkryłem, że na Robloxie w sumie... No ciekawe skąd, no. <laughs> Jestem widzem Chuckena, więc no wiecie, no. Po prostu mnie zainteresowało, że jest taka gra, no i ten, no. Więc gramy. Piwo. <laughs> Czemu jest piwo Ballrooms? A. Kurde. O kurde, jaka czułość myszy. Ja faktycznie miałem taką czułość myszy? Ale on jest ciemny. No dobra. Chodźmy, oni gadają. Razem wróć do startu. No i właśnie to jest Dark... Czekaj, sprawdzę czy muzykę, czy żeby tak nie było zbyt cicho. O, no. Porażka sprawi, że odkryjesz, że czekają na ciebie losy wiele gorsze niż śmierć. Nie wiem, czy ktoś z was w ogóle pamięta Dark Deception, ale na Steamie była kiedyś taka gra bardzo popularna właśnie też na YouTubie, no. Sporo osób w sumie ogrywała kiedyś swego czasu. Widać się. No i no, to było o różnych demonach i w ogóle strachach na lachach, no. Gierka. Gdzie on poszedł? Co chłop tak biega? No i ten, no. I podobno to jest 1 do 1 w sumie do gry. Prawie 1 do 1, ale zrobione właśnie na potrzeby trybu w Robloxie, no. No i tak to mniej więcej wygląda chyba, no. Mniej więcej. Czekaj, się upewnię, czy mi nagrywa. Dobra, tu jest git, tu jest git, no. No dobra. No i przechodzimy. A w ogóle jak nie wie, kto to Dark Deception, to w skrócie tylko powiem, że to taki Pac-Man w 3D, no. No jak zwykle to. Tryb normalny. Można jakoś przejść? Dobra, spróbujemy, no, samemu zagrać, spróbuję, albo przynajmniej, nie wiem. A. Nie, spróbuję samemu, nie wiem, czy mi się chce na ranie z jakimiś randomami na ranie użerać, no. Ale widzowie, jak napiszcie w komentarzu, jeśli chcielibyście zobaczyć właśnie tą grę razem z kimś z naszej ekipy, więc no, piszcie komentarze, to załatwię normalnie Nalię, czy normalnie Liseła nawet, no. Chociaż on nie gra w Robloxa, ale no, może się da właśnie go ten zachęcić, no, dokładnie.
Poziom łatwy, normalny, ciężki. <laughs> Nie wiem, no. Ranie, chcesz normalnie na poziomie normalnym, to... <laughs> Dobra, nie wiem, no. Słaby trochę jest to normalnie w zachęcaniu, dobra, no. Nie wiem, no, na swoje standardy lepiej normalnie. Nie będę normalnie nie wiadomo co tutaj, no. Zobaczmy, jak na łatwym pójdzie, no. O, jest Monkey Business, bo w ogóle w oryginalnej grze jest kilka różnych chapterów. Ten konkretny Monkey Business to jest chapter pierwszy.
What a charming little hotel.
To za uroczy mały hotel. A no, bardzo uroczy, bardzo.
Bring back any memories?
Czy już jakieś wspomnienia?
Akurat z tą dziurą żadne wspomnienia mnie nie łączą.
No nie za bardzo, w sumie nigdy nie miałem tego rodzaju hotela, tylko widziałem w jakichś kryminałach tego typu hotele. Ale fajny kryształ. Kurde. Fioletowy, mój ulubiony. <laughs> Ale na pewno to nie jest kryształ Waltera White'a, no. Dobra. Włodzisz biały. Nie, bo jest fioletowy, a nie niebieski. Dobra. No i ten. Co wspominałem? A, no bo w oryginalna gra w sumie był chapter pierwszy normalnie nawet na Steamie w sumie. Tak, na takiej platformie Steam, no granie. Jest taka gra. Chapter pierwszy jest dosłownie za darmo, nie trzeba kupywać, ale z tego co wiem, reszta chapterów właśnie była płatna, <laughs> więc dlatego nigdy w sumie mi się nie chciało normalnie w to bawić, no. No jeżeli chapter pierwszy, ale chyba i tak normalnie tak dużo w sumie gra z siebie ważyła, że nigdy ostatecznie mi się nie chciało, dlatego w sumie... O kurde, Jezu. Nie no, scam dosłownie normalnie włosy mi po plecach zmarzły, no. Kurde. O nie, kojarzę te nieprzyjemne małpy. Małpy te. Lokaje, no, dokładnie. Tak się zwierz, lokaj. Małpa lokaj, no. Ale on ma puste oczy, bez wyrazu. Bez żadnego wyrazu. Dobra, no to lecimy dalej. No to dochodzimy do rzeczy, bo normalnie tłumaczyłem, że no taka gierka po prostu jest, była na Steamie kiedyś popularna, więc miałem pomysł, że no dobra, w górę, nie w bok.
Going up?
<laughs> Nie no, a gdzie indziej, no. O, no dobra, na razie tryb bezpieczny, no to fajnie, no. Ale kurde, jakieś podobno są normalnie wzmacniacze, czyli no, by nam wylosowało normalnie, że normalnie <laughs> byśmy normalnie na ślepo normalnie przechodzili i byłoby problem.
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Widzisz te pływające, to fragment duszy, fragment pamięci samouczek?
Those are soul shards. Fragments of human Spirit scattered throughout the halls of this little Each crystal is a remnant of one who has met their end here.
Nie, nie pomijam samouczek. No i to jest... Sam nie pamiętam, jak to się grało bardzo dawno, no. Najwyżej, no. Każdy kryształ, resztka kośko osiągnę tutaj cel.
Gather them all, and the first ring piece will be yours.
Aha, zbierz wszystkie. Pierwszy pierścień będzie twój. Dobrze, że na Blogsie wspiera polski język.
One more thing. You're not alone.
<laughs> Jeszcze raz, nie jesteś sam.
There are monsters in here, and they're looking for you.
A, no dobra, są tutaj potwory i szukają cię. What you mean?
Here, you'll need this. It can detect each shard's location.
Jestem tu sam. Aha, oho, może w okolicach każdego fragmentu.
It was left by the last guest to disappoint me here.
O, no właśnie. To właśnie to jest to, o czym wspominałem, o tym Pac-Manie.
Clever girl.
No.
Just not a very fast runner.
Pamiętam, że na YouTubie dosłownie wszystkie części normalnie oglądałem, normalnie Dark Deception, no.
Break those boards and let's get this party started.
I stąd zacząłem się interesować w sumie takimi niepokojącymi jakby grami horror, powiedzmy. Horror psychologiczny. Jako psychologiczny, no na pewno psychologiczny, jak normalnie psycha siadnie, jak będę normalnie się <laughs> męczyć z tymi małpami, ale dobra, no cóż, dobra, nie ma co tutaj więcej gryzmolić, więc biegniemy. O kurde. A, bo to lewym trzeba kliknąć. Nie. Czekaj, jak się biega? A, prawym. O kurde. O Jezu, i trzeba tutaj biegać granie. Cały czas biegać. Gorzej. Dobra, spróbuję na razie dookoła przejść. O, not bad. Teraz idę tędy. A tędy powiedzmy. O Jezu. Kurde, się zablokowałem w ścianę. Oho, wrogowie oszołomioni. O, to chyba dobrze. O Jezu, nie wiem, którędy idę. Jezu, ja bardziej się skupiam na mapie niż normalnie na tym, gdzie idę. O Jezu, chyba idę w drugą stronę lepiej.
It's almost got you. Run!
O Jezu! O nie, gonią mnie! Oni faktycznie mnie gonią! Kurde! A!
It helps if you don't let them stab you in the face.
O nie, kurde, chciałem skręcić, no. O Jezu, no. Zapomniałem, że to tak bardzo strasznie to jest tego, no. Dobra, to idę dla odmiany tędy. Gdzieś tędy, powiedzmy, no. O Jezu. Przeklęte małpy. Kurde. Pełno tutaj jumpscare'ów. Mam nadzieję, że ten... A dobra, nie minąłem. O, dobra. Idę. O, kolejny jakiś... O, czerwony jakiś kryształ.
O kurde.
Got you! Run!
O kurde. O, tędy idę. Wrogowie szomień. O, przepraszam pana. O kurde, minąłem. Przepraszam pana. O Jezu. Kurde, nie wiem, jakim cudem ich minąłem w ogóle. Kurde, dosłownie to wygląda jak w grze, no. Dosłownie, kurde. Kurde, nie wiem, którędy, a tu idę. O Jezu, ale zakrętasy tutaj są. O dobra, chyba znowu zostało oszołomione. Jakiś. Dobra, nie wiem, idę przy krawędziach. O Jezu. Dobra, chyba nikogo tu na razie nie ma. O Jezu.
You've gathered half of the shards. I'm impressed.
Dobra, kurde.
I would have thought you'd by now.
Kurde, nie mogę wejść. O Jezu. O Jezu! No kurde. Jumpscare, no.
Making it pretty easy to root for the monkeys.
Kurde, nie wystarczająco szybko usłyszałem, no. Kurde, nie wiem, czy dam radę. O Jezu, gdzie mnie gonią? Nie, nie, kurde, stop. Stop it. Kurde, ja nie chcę. O Jezu, od prawej chyba, lewej jednak, dobra. Nieważne, nie, nic nie było. Kurde, bele. Kurde, gonią mnie, gonią mnie. Nie widzieliście mnie. O Jezu. O nie, z tamtej strony też mnie widzieli. O Jezu. O Jezu. O Jezu. Dobra, jakiś jeden dostałem, nie wiem czemu. O Jezu, dobra, idę na prawo. Kurde, gonią mnie cały czas. Kurde, pełno ich. Chyba tutaj byłem, dobra, nieważne. O, dobra, widzę monety. Znaczy, jakie monety, kurde, co ja na ronie w Mario się bawię? O Jezu. O Jezu. Kurde, jak mnie gonią przeklęte dziadostwa, no. O Jezu. Idę na lewo. Oła. Kurde, muszę tak.
Run!
Kurde! No nie, znowu, no. Jezu, się przestraszyłem, no.
If you don't, let them stab you in the face.
Chciałem się cofnąć. Kurde, oni skróty używają, no. Dobra, nie wiem, idę tutaj. Dobra, chyba zużyję wszystkie, no dobra, najwyżej. Dobra, na multiplayerzu powinno na ranie... Może na ranie lepiej mi pójdzie. No jak na razie to w sumie... O nie, słyszę ich. O nie! O, kurde! O, kurde, przecież nie dotykał. Kurde, on nie oddychał przecież. Kurde, bele. Gdzie jestem?
Nadzieję, że ich tutaj nie będzie. O ja pierdzielę. O Jezu, się przestraszyłem, że normalnie widzę tutaj kogoś. Dobra, tutaj muszę ich dookoła jakoś robić. Dobra, nieważne. Idę na lewo. Kurde, spadaj! Spadaj ode mnie! Poczworo nieczysta! O, kurde bele. O, zapomniałem, że to też tak bardzo... Gra jest bardzo... Kurde! Ech. O ja pierdolę. Chyba ranie. Chyba nie zasnę ranie. Nie zasnę. O, dobra, widzę jakiś korytarz. Dobra, jeszcze 25 tylko mi zostało. Tylko gdzie są te kryształy? Ja pierdolę. Jakie korytarze normalnie pojebane. Ja pierdolę. A, tutaj był. Nie, kurde, nie. Dobra, cofam się, jednak nie idę tędy. Jednak nie idę, jednak nie idę, jednak nie idę. Ała. Kurde, zostawcie mnie. Kurde, co ja wam zrobiłem? O, tutaj są jakieś. Dobra, skręcę w lewo. O Jezu. A tutaj jeszcze pełno było. Jezu, dobra, skręcam. O ja pierdolę. O kurde, zapomniałem, nie widziałem tutaj zakrętu tego. Dobra. O Jezu, jednak nie idę tędy. Ja pierdolę. Oni są za mną, oni są za mną. O ja pierdolę. Zostawcie mnie. Ja pierdolę. O ja pierniczę. Kurde, gdzie ja... Nie! A co ja robię, kurwa, biegnę. Kurde, bele. O. Kurde, nie wiem już, w którym kierunku powinienem iść w ogóle. O kurde bele. Gdzie ja w ogóle jestem? O, dobra, gdzieś tutaj lewo powinno. Chyba. Dobra, idę tędy. Dobra. O Jezu. Dobra, skręcam w tą stronę. Pierdolę to. O kurde.
Nie to... Kurde, no akurat tutaj musiał wykręcić.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
No nie. Nie gadaj, że ostatnie życie, no. Tak blisko, no.
You are dead.
No nie gadaj, no. A, tak blisko, kurwa, ale ledwie normalnie gdzieś, kurwa, tuzi normalnie kryształów mi zostało, no. Jezu, czy chcesz kupić reanimację? A ile to kosztuje, no? 50? Nie, czekaj, idę, <laughs> sprawdzę i już w ogóle nagram tego. O Jezu. Nie no, co ja będę wydawać pieniądze, no. Nie jakiś kurwa, no. Nie stać mnie, no. <laughs> Dobra, no. Albo dobra dla widzów, no. Kurde, no nie dam ranie z siebie, no, że tak ranie tak...
No dying in my house.
Ranie mało mi zostało, no. Dobra, dwa życia mam. O kurde, no. Zaledwie 7... No, czemu ja... A, dobra. Leżę. Dobra, ja się leżę. Kurde. Czemu ja w ogóle nie mam... Kurde, straciłem w ogóle... Nie, nie, kurde. No ja pierdolę, no.
Dead already?
Co za scam.
That's okay. Nobody liked you anyway.
No i kurwa, no wszystkie... Moje normalnie biegnę bobuksy, no. Kurde, jebele, no. Nie wiem, idę tędy. Chyba gdzieś tędy widziałem normalnie. Ostatnie z 7 tych. Kurde, ale słyszę ich tu. Dobra, omijam ich szerokim łukiem. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj nie wyskoczą. O, dobra, widzę kryształ. Widzę kryształy, widzę kryształy. Powtarzam, widzę kryształy. No nie, no kurde bele, no jaki bullshit, no.
Don't
A idź pan w chuj, no.
You are dead.
Dobra. No to było na tyle, dobra. Jak chcecie normalnie zobaczyć normalnie, jak z kimś gram, to do następnego odcinka. Pierdzielę te głupie małpy. Da swidania. Konnichiwa. Sayonara. Bardziej, no. Ta. Nie wiem, co ja gadam. Dobra, pozdro.